Something about the way you move, babe. I can't get enough of. I'm thinking about you, girl.
No, szefie, nie to, żebym się rwał do roboty, ale zaraz nas tu Barbórka zastanie. Co robimy? Hmm?
To nie wiem, to tapety zerwijcie, ściany pomalujcie.
Posłuchaj pan, ja tak tutaj siedzę, tak sobie myślę, co by tu można było zrobić i moja propozycja jest taka, ja bym poszerzył tę kuchnię jeszcze, rozjaśnił ją. Posłuchaj pan, na przykład ja bym, proszę pana, tę ścianę rozpierdolił.
Nie no, panie, jak rozpierdol? Przecież to jest ściana Natalii.
A Natalii. Natalii? Jakiej Natalii? A, no to co robimy? Hmm? Są jakieś decyzje?
Co to za pochrzaniony dom jakiś? Tu kuchnia wielka, a u sąsiada klita. Tu prysznic mały, a tam łazienka taka, że tańczyć można. Ludzie, jak żeście tu żyli? Co żeście pan u sąsiada kąpał?
U sąsiadki.
A, no tak, u sąsiadki, no to teraz rozumiem.
Niczego pan nie rozumie. Natalia.
Nazywam się Adam Śliwiński. Mam 40 lat i właśnie zamierzam spieprzyć sobie życie. To znaczy, teraz tego jeszcze nie wiem, ale jak pisał Bułhakow, Anuszka wylała już olej.
Co tak długo?
No musiałem nazbierać.
Proszę.
Smaczne?
Nie, no nie jadłem. No. W ogóle nie obrodziły w tym roku. Natalia. Znamy się od dziecka. Nie jesteśmy rodzeństwem czy parą, chociaż może to tak wyglądać, bo żyjemy w jednym domu, a właściwie w dwóch jego połówkach.
Miłego dnia, panie Adamie.
Dziękuję wzajemnie. Rodzice zostawili go nam razem ze swoimi tajemnicami i marzeniami.
Ej, patrz.
Dzięki.
A ten Indianin to Kuba, syn Natalii. Chłopiec niezwykły, któremu pewien drobiazg nazywany Aspergerem dodaje tylko wyjątkowości i uroku. Właśnie wyrusza do Amazonii. A to moja córka Gabrysia, pyskaty rudzielec. Kocham ją nad życie.
Piękny. Skąd to masz?
Adam mi dał. Jakiś taki rudy.
A ty masz coś do rudych? A starsi też tam są? Mhm. To mi potem ściągniesz tę aplikację. Tylko nie zjedz.
A ja? No cóż, zmierzam właśnie ku swojemu przeznaczeniu. Prosto na skraj przepaści.
High, high as a mountain, tall as the tallest tree, that's where I wanna be. Still, still as the ocean, still as the deep blue sea, that's where I wanna be. There you go, that's all I know. Easy, easy living.
Czyli Egipt pan odradza.
Bardzo proszę.
Dziękuję. A koleżanka była i była bardzo zadowolona. Wieczorne potańcówki.
Szczerze, w Kołobrzegu ma pani lepsze potańcówki.
Kołobrzeg.
Może Grecja?
O, Grecja, świetny pomysł, bardzo proszę.
A lubi pan ciepłe uzo?
No jeżeli w cenie,
Słucham? Przecież ty od 2 lat nie pijesz. Mąż miał pewne problemy, rozumie pan.
to może pan coś doradzi.
Mhm.
Mozambik. Dzikie rajskie plaże. Owoce prosto z drzewa. Ciepły ocean i zapierające dech zachody słońca.
Przed wyjazdem należy się zaszczepić na wirusowe zapalenie wątroby, a na miejscu niezwykle istotna jest profilaktyka antymalaryczna. Trzeba ze sobą zabrać naprawdę silne środki na komary.
Homary?
Komary. Komary są tam zabójcze. W ogóle nie wiem, czy państwo wiedzą, ale średnia długość życia w Mozambiku to jest 58 lat, prawda? Ze względu na AIDS i malarię właśnie. Mhm. Pominąłem coś?
Oczywiście, kolega pominął wrażenia. Wrażenia naprawdę będą mieć państwo w Mozambiku niezapomniane.
My z mężem to się raczej zdecydujemy na to, co pan nam tam wcześniej proponował.
Tak.
Czyli Grecja.
Nie. Kołobrzeg.
Zdecydowanie. Kołobrzeg.
Mówię ci, ludzie nie chcą jeździć do Mozambiku, tylko na all inclusive, zrozum to wreszcie, albo zbankrutujemy.
Stary, przecież na tych wszystkich wycieczkach wszystko wygląda tak samo. Identyczne baseny, kiepskie żarcie, marny alkohol, animacje z debilną muzyką i kac na plaży.
No, a mnie się to podoba.
Rafał, nie chcesz przeżyć czegoś wyjątkowego? Nie wiem, wspiąć się na szczyt? Poczuć adrenalinę?
Z żoną?
Przecież ty nie masz żony.
No ja nie mam, ale Maciejewski, co ma zakład pogrzebowy, ma żonę i powiem ci, że z nią to chętnie bym przeżył jakąś adrenalinę, albo na przykład z tą twoją. <laughs> Mhm.
Tylko z dala od Natalii. Poza tym ona nie jest moja, ona jest... Natalia potrzebuje męża, tak? Faceta, który zastąpi Kubie ojca.
Mhm.
Potrzebuje opiekuńczego domatora, ani ty się nie nadajesz, ani ja.
Ty się nie nadajesz.
Mówię ci, że mam inne plany. Szykuję się na wyprawę. Czas przeżyć coś wyjątkowego.
Powiedz, przeżyłeś kiedyś coś takiego?
Co? Ty debilu! Zobaczysz, że pojadę. Najpierw cię dorwę, a potem pojadę.
Ej, uważaj na panią! Uważaj na panią!
Przepraszam. Dobra, co to jest?
Kierownica.
Tak jest. Co to jest?
Siodełko.
Dobrze. I nie mylimy, tak? Bo byś wsiadł na kierownicy.
No, dobra.
No, dobra. To ja cię trzymam spokojnie. Pedałuj, dobra. Pedałujesz, pedałujesz, pedałujesz. Skupiamy się, tak? Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, Giro d'Italia. Trawersik. Dobra, czekaj. Trzymaj się mocno, jedziemy, jedziemy, Tour de Pologne normalnie. Ryszard Szurkowski. Yeah.
Kuba, nie pojmuję, no po prostu co jest w tym trudnego? Czterolatki śmigają, my latamy w tej i we w te. W czym jest problem?
Tak mnie uczysz.
Jak cię uczę? Normalnie cię uczę, po prostu nie słuchasz.
Jutro posłucham. Dzięki za lekcję. Piątka.
Za dzisiaj trójka.
Jesteś najgorszy. Kiedy mu powiesz?
Po co? Nie chcę odbierać tej przyjemności.
Skocz po ziemniaki.
Jasne.
Kubuś, kask! Kask!
Jasne!
Wiesz co, na mapie tutaj jest autostrada, ale chyba jej do tej pory nie zbudowali. Dżungla jest zbyt gęsta.
No i ty chcesz tam zabrać mojego syna? <laughs> Kubuś będzie zachwycony. Słuchaj, a słyszałeś, że Gabrysia namawia mnie do założenia wideobloga kulinarnego?
To jest świetny pomysł.
Myślisz?
No pewnie, przecież ludzie uwielbiają twoje wypieki. Ja na przykład nie wyobrażam sobie życia bez nich.
Tak, ale jakoś totalnie nie wyobrażam sobie siebie przed kamerą.
Ja sobie wyobrażam. Zdecydowanie, najwyżej zrezygnujesz.
Dzięki.
Spoko. Dobranoc.
Dobranoc.
Hej, rajdowiec, żyjesz?
Tak, dziękuję, wszystko pod kontrolą.
No właśnie widziałam.
Zamyśliłem się po prostu.
Intelektualista. Fajnie. Ale na pewno wszystko okej?
Tak, dziękuję, wszystko dobrze. No. Ładna pogoda jest w ogóle. Poleżę sobie, nie?
Tylko się nie spiecz. Hej.
Na razie, cześć.